Hejka! Wczoraj tłumaczyliśmy, o co chodzi z adwentem, a dzisiaj porozmawiamy sobie trochę o kalendarzach adwentowych, czy one w ogóle coś z adwentem wspólnego mają, no i o postanowieniach. Jakie postanowienia są dobre, jakich rzeczy sobie lepiej nie postanawiać i jakie ma być źródło tych postanowień tak w ogóle. A oprócz tego jeszcze dowiecie się fajnych rzeczy na temat przygotowania do Bożego Narodzenia właśnie w okresie Adwentu dla nas samych, ale także dla dzieciaków. Zapraszam. Teraz postaram się w skrócie opisać, myślę, że nie wszystkie, ale część zwyczajów, skąd się wzięły, tak bardzo, bardzo krótko i o co w nich chodzi tak naprawdę. Zacznijmy może od takich bardziej przyziemnych spraw, które były i są, a które dla może wielu osób są nie do przeskoczenia, nie do przejścia i tak dalej. Mam na myśli roraty. Jest to piękny zwyczaj obchodzony właśnie w okresie Adwentu. Roraty mają się zaczynać o godzinie 6, ponieważ wtedy jest jeszcze zmierzch, który oznacza taką właśnie ciemność, ciemność człowieka przed przyjściem Jezusa Chrystusa. I właśnie wtedy oświecają tylko świece Kościół i lampiony dzieci, które symbolizują też taką gotowość w przypowieści na przykład o pannach głupich i mądrych, które jedne wzięły oliwę, inne nie wzięły i innym zgasły lampy, a drugim nie. Tym, co zgasły lampy, to niestety z Jezusem się nie spotkały. No i jest tutaj piękna symbolika, że jak ten świt idzie, no to tutaj oczekujemy też właśnie z Maryją na to, że Pan Jezus przychodzi i On nas uwalnia z tych wszystkich ciemności i przynosi światło. Kolejnym symbolem jest wieniec adwentowy. Wieniec adwentowy często widzimy w kościołach, że te świeczki się palą cztery, no nie? Może niektórzy zwrócili uwagę, że pierwszą niedzielę się zaświeca jedną, później drugą jest druga i się już świecą dwie i tak do samego Bożego Narodzenia się świecą cztery. I to jest też piękny symbol. Każda niedziela oznacza co innego. Symbol tego koła, tego okręgu jest nawiązaniem do oczekującej wspólnoty. To też jest piękne. Nie będę się tutaj rozwodzić, bo ten filmik by znowu trwał 20 minut, nie o to chodzi. Ja tutaj tylko zaznaczam i rzucam takie rzeczy, żeby jeżeli jesteś zainteresowany, zainteresowana, sobie poszperać, poszukać. Ja na pewno też coś nagram jeszcze o tym. Dobra, może nie będę przedłużać. Najważniejsze, myślę, co zostało nam z tych wszystkich Przygotowań, z tych wszystkich rzeczy, które można robić w domu, naprawdę mało nam zostało. Powiem Ci szczerze, że czytając, mam taką fajną książkę w ogóle, Rytuał Rodzinny, która jest zatwierdzona przez Kościół, ile w ogóle rzeczy kiedyś fajnych robili. O niektórych z nich teraz powiem, ale teraz po prostu to się ogranicza do porządków, to jest w ogóle jakimś absurdem. Może nie do końca, ponieważ czystość też jest ważna, ale nie o nią tutaj chodzi. Dobra, kalendarze. Kalendarz adwentowy. Śmieszne jest to, że ta nazwa się tak bardzo przyjęła, że większość kalendarzy adwentowo nazwanych, adwentowych po sklepach w ogóle z adwentem nie mają nic wspólnego. Typu, nie wiem, kosmetyki dla pań, albo jakieś takie bałwanki, misie i takie różne rzeczy. Albo jak czytałam nawet piwa dla facetów w ogóle. No, w sensie, to jest nazwa, to jest marketing, to jest sprzedaż i to jest najważniejsze w tym momencie w świecie. Dlatego my się skupimy na źródle tego wszystkiego, ponieważ <laughs> jak wiecie, już sam adwent oznacza przyjście, więc kalendarz adwentowy jest oczekiwaniem. Był robiony dla dzieci, każde okienko zawierało w sobie jakiś na przykład cytat z Pisma Świętego, czy to jakąś figurkę związaną z narodzeniem Jezusa, z przyjściem Jezusa, przybliżającą w każdym razie do tej tajemnicy i do tej sytuacji, jaką jest narodzenie Jezusa. Dla dzieci było to łączenie świata wiary z codziennością, było przypomnieniem o tym, jak bardzo ważne są narodziny Jezusa Chrystusa. No i było takim właśnie oczekiwaniem na zbliżające się święta, że będzie można świętować właśnie te urodziny Jezusa. I zwróćcie uwagę tutaj, że ten kalendarz adwentowy wokół tego się opiera. I może zadajcie sobie pytanie, po co Wam jest ten kalendarz adwentowy, kiedy na przykład korzystacie z niego tylko na zasadzie, nie wiem, frajdy dla dzieci albo radości i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście fajne to jest, bo takie rzeczy zawsze są fajne, ale w tym momencie, w okresie adwentu, w patrzeniu na to przez pryzmat wiary, bo stąd to się wzięło, no to właśnie o to chodzi. O to chodzi, żeby ludzie, żeby dzieci poznały prawdziwą wartość i prawdziwe źródło, skąd to się wszystko bierze. Myślę, że to jest ważne, żeby sięgać do źródeł i nie korzystać tylko tak bezrefleksyjnie z jakichś tam powielonych schematów, nawet które się sprawdzają, jasne. Jakby nic do tego tutaj nie mam. Chodzi raczej właśnie o to, żeby szukać sensu i wiedzieć, skąd coś się wzięło i do czego służy. A jeśli zostało w ogóle pozbawione pierwotnego sensu, no to dlaczego tak się stało i czy w ogóle dalej to ma sens.
Z kalendarzem wiązało się też właśnie pełnienie uczynków miłości, ponieważ Jezus wzywa nas do tego. Przede wszystkim, co łączy się z prezentami już, z upominkami, z przygotowywaniem upominków. Że Pan Bóg dał nam największy prezent na świecie, jaki mógł nam dać. Swojego Syna, który nas uratował od grzechu. Ja zawsze lubię to porównanie, że wyobraź sobie, że jesteś w celi śmierci i Jezus nagle przychodzi i otwiera ci drzwi i mówi: ja umrę za ciebie, a ty idź, jesteś wolny. I właśnie dlatego to jest największy prezent, ponieważ Jezus darował nam nasz dług, spłacił nasz dług, a my odzyskaliśmy życie. I życie to jest największy dar, no nie ma innego. Mamy życie wieczne, a mieliśmy śmierć. Więc też te upominki nawiązują właśnie do tego, że skoro Bóg dał nam tak wiele, a mówi, żebyśmy Go naśladowali, to te nasze upominki względem siebie są właśnie takim okazaniem miłości, obdarowywaniem się na wzór Boga. Że skoro On nam dał, to my też powinniśmy Go naśladować i obdarowywać siebie nawzajem. A to z kolei łączy się właśnie z naszymi postanowieniami. I tutaj od razu pragnę zaznaczyć, że nie picie kawy, nie jedzenie słodyczy, jeżeli nie ma nic wspólnego z tym, że ja się poprawię względem drugiego człowieka, nie ma totalnie sensu. Bo jest wiele takich pytań i wiele wątpliwości, ludzie sobie coś postanawiają, co później jeszcze gorzej wychodzi, nie wiedzą, dlaczego sobie to postanawiają, bo nie o to w tym wszystkim chodzi. Chodzi w postanowieniach o to, żeby okazywać większą miłość drugiemu człowiekowi, żeby stawać się lepszym. Więc jeżeli ty sobie postanowisz nie jeść słodyczy, a przez to jesteś, nie wiem, wściekła, jesteś zdenerwowana i wyładowujesz się na swoim mężu albo dzieciach, no to o co chodzi? To nie jest żadne postanowienie, które przyniesie dobro, tylko jeszcze bardziej zepsuje wasze relacje. Chodzi o miłość. Chodzi o postanowienie bycia lepszym człowiekiem. Lepszym dla innych, lepszym dla siebie, w rozumieniu nieegoistycznym, tylko większej miłości do siebie, większej akceptacji, ponieważ Pan Bóg powiedział: kochaj bliźniego swego jak siebie samego, więc to się łączy nierozerwalnie. I w takim większej miłości do Boga, takim postanowieniu, że Boże, to jest taki czas przebudzenia, może coś się wydarzy, że zacznę być bliżej Ciebie. I chcę, żeby coś się wydarzyło, żeby być bliżej Ciebie. Ja to postanawiam. Teraz taki moment, kiedy można zastanowić się nad tym, co można wprowadzić do swojego domu. Jest bardzo wiele różnych rzeczy. Ja to tylko może wymienię, bo już <laughs> widzę, że czas mi przekroczyło.
Można modlić się w domu, można wieniec adwentowy zrobić samemu w domu. Można na ten czas na przykład zacząć śpiewać jakieś pieśni adwentowe. Kolęd nie śpiewamy w adwencie. Kolędy są dopiero jak Pan Jezus się narodzi. Możecie sobie postanowić, zależy jak też jest u Was w domu z modlitwą, czy to w ogóle było, czy wiara jest, czy nie. Można na przykład zrobić żłóbek. Jest takie coś jak sianko dobrych uczynków, że na przykład dajecie dzieciom źdźbło trawy i dzieci robią rachunek sumienia na każdy dzień. Możecie wszyscy robić. I tyle, ile dobrych uczynków zrobiło, to tyle źdźbełek czy sianka wrzuca do tego żłóbka i w końcu w Boże Narodzenie Jezus się pojawia w tym żłóbku jako figurka. To uczy dzieci właśnie takiego pięknego spojrzenia na to, żeby być dobrym i na to, o co tak naprawdę chodzi w tym wszystkim, w tym dobru, że to chodzi właśnie o Jezusa Chrystusa. Jest coś takiego jak różdżka Jessego, z tym, że to nie jest popularne u nas w Polsce. Być może w jakichś domach jest, ja tego nie widziałam nigdy, że jest kawałek drzewa, jakaś tam gałąź i codziennie w rodzinie czytacie sobie rodowód Jezusa Chrystusa, coś o jego przodkach. No i tak jak drzewo genealogiczne się robi, tak właśnie dzieci robią na przykład różne symbole z papieru czy z czegoś i wieszacie je na tym drzewku od dołu, aż w końcu do Bożego Narodzenia, gdzie Pan Jezus jest na samej górze i symbol Jego też tam wisi. Następnym takim fajnym, myślę, przygotowaniem do Bożego Narodzenia jest też robienie własnych ozdób choinkowych, takich właśnie takiego czasu radości, żeby pokazać, że to jest czas radości, właśnie oczekiwania na przyjście Jezusa, na świętowanie Jego urodzin. Można też, jeżeli się ma dzieci, czytać różne fragmenty z Pisma Świętego, na przykład te, które są w czytaniach, i zadawać dzieciom zadania, żeby robiły jakieś scenki i odgrywały te sceny z Pisma Świętego. Można też krótko odmówić na przykład Anioł Pański, ponieważ to też jest przygotowanie na to. Anioł Pański jest o tym, że właśnie Maria zgodziła się na to, żeby urodzić Jezusa Chrystusa, żeby Go wychować, żeby być Jego matką. I to jest też piękne przygotowanie z taką refleksją do tego, co tak naprawdę się wtedy wydarzyło. Jeszcze jedną fajną tradycją, którą myślę, że już w ogóle totalnie nie funkcjonuje u nas, to jest pisanie listów do Dzieciątka Jezus. Teraz myślę, że to właśnie zastępuje pisanie listów do Świętego Mikołaja, a tak naprawdę kiedyś pisało się listy do Dzieciątka Jezus i właśnie tam pisało się różne prośby, różne życzenia, co bym chciała dostać i tak dalej, ale też pisało się jakieś swoje zobowiązania, trudności i stawiało się na parapecie z taką wiarą, że aniołowie te listy biorą.
To było takie uczenie takiej relacji właśnie, nie dość, że modlitwy błagalnej, takiego przyznania się też do swoich trudności, no to też relacji dziecka z Panem Jezusem. Takiego pokazania, że Pan Jezus jest kimś żywym, że jest osobą, do której my możemy napisać list, z którą my możemy porozmawiać i która nam odpowiada, która nas wysłuchuje. To są, myślę, super wartości i każdy z nas, myślę, że znalazłby sposób na to, żeby swoje dziecko, czy nawet siebie samego jakoś przygotować na ten czas. Myślę, że to jest bardzo, bardzo dobry czas na to, żeby się zastanowić, żeby porzucić te wszystkie zbędne rzeczy, które nas tylko odrzucają i oddalają od Boga i od prawdziwego sensu tego wszystkiego, a skupić się rzeczywiście na tym, co jest ważne, bo być może ten adwent będzie początkiem nowej drogi w Twoim życiu, będzie jakimś kosmicznym przeobrażeniem się Twojego myślenia, będzie nowym narodzeniem dla Ciebie, dla Twoich bliskich, dla Twoich dzieci. Zawsze jest szansa. Zawsze jest szansa na to, żeby zacząć od nowa, żeby coś zmienić, żeby oddać życie Jezusowi, żeby Mu pokazać, słuchaj, nie czuję tego w ogóle i praktycznie w ogóle nie wierzę, ale jeśli jesteś, to pokaż mi, że jesteś. Jeśli jesteś, to pomóż mi. Bóg oczekuje tego, że się do Niego zwrócisz. Oczekuje, bo On chce wkroczyć w Twoje życie i chce Ci pokazać, że jest, że się troszczy, że Cię kocha. Chce Ci dać to nowe narodzenie. To narodzenie Jezusa Chrystusa w Twoim sercu. A ono może odmienić Twoje życie. I tylko na lepsze, gwarantuję.